Siemanko w niedzielę, jako że już wrócił wasz ulubiony syntezator, to nie zamierza was dłużej zaniedbywać i czas ostro ruszyć z filmami na tym kanale. Od razu informuję, że nie będzie to tylko rolnikowy content, bo jednak są tu różni widzowie, o różnych zainteresowaniach i wychodząc im naprzeciw, będą pojawiać się też podsumowania najciekawszych newsów ze świata internetu, ze świata szeroko rozumianych celebrytów, a także filmy tematyczne, które mocno chodzą mi po głowie i myślę, że czas je zrobić. Oczywiście to nie oznacza, że zaniedbany zostanie temat rolnika, ślubu czy sanatorium, bo z dwóch ostatnich też zrobię wam podsumowanie ostatnich kilku tygodni, a jak pojawi się coś nowego, to będziemy to drążyć na bieżąco. Po prostu czas trochę ożywić ten kanał, i tak oto dzisiaj przychodzę do was podsumowaniem nowości ze świata internetu. Część z was pewnie śledzi te rzeczy, więc chętnie poczytam wasze spostrzeżenia w komentarzach. Natomiast ci, którzy świata internetu nie śledzą, dzięki tej serii mogą dowiedzieć się, co obecnie w trawie piszczy. Zacznę od tematów najbardziej bieżących, ponieważ wczoraj odbyła się piąta gala Prime M M A. Sam fakt, że gala się odbyła, był już w sumie cudem, bo federacja miała upadać po tym, jak po ostatniej czwartej gali, która miała miejsce jeszcze w zeszłym roku, nikomu z zawodników nie wypłacili pełnej sumy z uzgodnionych kontraktów. Z większością jednak poszli na ugody, a z dwójką wstąpili na drogę sądową. W każdym razie piąta gala, do której podeszli już bardziej budżetowo, tnąc koszty na wszystkim, całkiem nieźle im poszła, tak przynajmniej ściemniają w mediach. Jednak podczas tej gali doszło do kilku mniejszych lub większych skandali. Największym była zdecydowanie ucieczka Adriana Ciosa z gali na kilka minut przed jego walką. Cios miał walczyć z Magicalem Juniorem, a ta walka była jedną z najbardziej oczekiwanych na tej gali ze względu na dramę, którą na TikToku i Instagramie w ostatnich tygodniach żyła cała Polska. Pierwszy o tym, że walka się nie odbędzie, poinformował sam Adrian Cios, twierdząc, że włodarze wyrzucili go z gali i twierdząc, że więcej szczegółów poda nazajutrz. Nie miało to totalnie sensu, zważywszy na to, że duża część widzów wykupiła pay-per-view tylko ze względu na tę walkę. Chwilę później jeden z właścicieli Prime'u, Tomasz Bezrąk, mocno bełkocząc, przepitym głosem ogłosił, że Adrian uciekł i walki nie będzie. Później dowiedzieliśmy się, że na jakieś pół godziny przed walką Cios miał próbować renegocjować umowę, chcąc za walkę więcej pieniędzy, a także żądając skrócenia kontraktu, na co federacja nie wyraziła zgody. Ogólnie ciekawym wątkiem w tej sprawie jest fakt, że i federacja już ogłosiła, że cios poniesie konsekwencje prawne, że nie stawił się do walki, skoro podpisał umowę. Natomiast pojawiły się informacje, że cios miał zwlekać z podpisaniem kontraktu do momentu walki, cały czas próbując coś w nim zmieniać. Nie ma więc pewności, czy ta umowa została finalnie przez niego podpisana. Generalnie jak na kogoś, kto miał pomścić odbitą z urzędniczej laskę i bronić w oktagonie jej honoru, przy okazji reaktywując swoją nieistniejącą karierę, to mocno się tym ruchem pogrążył. Zresztą nie tylko siebie, ale i cały projekt Nikita, który chyba już się zresztą zakończył po tym, jak Magical z Psychotropem zabrali Nikicie dostępy do jej mediów społecznościowych, a ekipa Ferrariego próbowała wmówić widzom, że dziewczyna uciekła, bo tak źle na jej psychikę wpłynęło wyciąganie na nią brudów przez dwóch wspomnianych wcześniej fanów. No cóż, każdy serial, nawet internetowy, kiedyś się kończy, tak to właśnie działa. Wracając do wczorajszej gali, pojawiły się też mniejsze skandaliki, tudzież fakapy typu fakt, że Paweł Jóźwiak po walce z Jackiem Murańskim zaczął wspominać zmarłego Jacka Murańskiego, który stał obok niego i kazał tłumowi skandować jego imię. I okej, zmęczony był, mogło mu się pomylić, ale przytulanie się z nimi, wspólne skandowanie Bóg, honor, ojczyzna było już trochę cringe'owe. Ciekawym plot twistem okazała się za to przegrana wielkiego włodarza i samozwańczego króla Don Kasjo, który twierdził, że jest niepokonany i nawet po przegranej z Normanem Parkiem twierdził, że jego rekord to dziewięć zero. I o ile tam była to decyzja sędziowska, którą mógł sobie podważać, o tyle tutaj sędzia przerwał pojedynek, kiedy Kasjo pod gradem ciosów Zadory nawet nie próbował się bronić. Zresztą na wywiadach po walce widać, że gość nie był chyba jeszcze nigdy tak obity. Co ciekawe, widzowie Prime M M A są zachwyceni przegraną włodarza, mówiąc, że to będzie dla niego świetna lekcja pokory. Choć niektórzy twierdzą, że i tak jest szansa, że Kasjo stwierdzi, że jego rekord to dziesięć zero i podważając ten wynik, niech mu tylko opuchlizna z twarzy zejdzie i przejrzy na oczy. Dla mnie osobiście najciekawszym wątkiem był fakt, że właściciel Prime'u, wyraźnie dosyć mocno pijany Tomasz Bezrąk, Choć nie wiem, może po oświadczeniu w sprawie Ciosa już nie pił i wytrzeźwiał do końca gali. Po samej gali postanowił zrobić wszystko, co tylko możliwe, żeby to nie była ich ostatnia gala, bo jak wiadomo była to gala ostatniej szansy. I północy odpisywał ludziom na wykopie na ich komentarze ze swojego konta. Jest to o tyle fascynujące, że większość komentarzy pod hashtagiem Prime M M A dotyczyło poszukiwania nielegalnych restreamów, ale gość postanowił, że jak połechta go temu specyficznemu community, to wzmocni pozycję Prime'u. Jednak żeby nie było, że gadam o samej gali, mam dla was też garść randomowych newsów z internetu z ostatnich dni. Pewnie większość z was już wie, że najpotężniejsza influencerska para w polskim internecie, czyli Wersow i Friz, doczekali się dziecka, bo Wersow niedawno urodziła córkę Maję. Zresztą oboje zdążyli już na swojej YouTube wrzucić na ten temat multum filmów, maksymalnie monetyzując ten poród. Obecnie można śmiało stwierdzić, że Maja Wiśniewska, bo tak nazywa się dziewczynka, jest obecnie najpotężniejszym noworodkiem w Polsce, a wkrótce z pewnością będzie również i najbogatszym. Patrząc na zainteresowanie jej osobą ogromnej rzeszy fanów jej rodziców, można pokusić się o stwierdzenie, że to najdroższe dziecko w Polsce. Na drugim influencerskim biegunie jest natomiast Fagata, której content zdecydowanie nie jest family friendly, jak to ma miejsce u rodziny Frizów. Fagata ostatnio pożaliła się złym stanem zdrowia psychicznego, czego nikt z pewnością nie śmiałby podważać, jednak zrobiła to w kontekście oskarżania o ten zły stan psychiczny swojego byłego już chłopaka, na którego wyciągnęła wszelkie możliwe brudy. Jak się później okazało, bojąc się, żeby ten chłopak jako pierwszy nie wyciągnął na nią swoich brudów. Ogólnie ich relacja była mocno dysfunkcyjna, gość ma nową dziewczynę, a Fagata miała grozić mu w różnorakie sposoby, aczkolwiek trudno to nazwać skandalem, bo jej wizerunek jest tak rynsztokowy, że ten fakt raczej nikogo nie dziwi. Jak większość z was pewnie wie, na miejsce zamkniętej przez E B W Federacji High League, której gala miała odbyć się jakoś niedługo, powstała Federacja Clout M M A, która niby nie ma z High League'iem i kadyrowcami nic wspólnego. Jednak z każdym wywiadem udowadnia, że jest zupełnie odwrotnie, skoro stoją za nią dokładnie te same osoby. Tyle że wyłączając czeczeńskie rodzeństwo, aczkolwiek kapitał zdaje się być ten sam. I fakt, że twarzami federacji jest influencerka Lexi Chaplin, która zresztą często buja się Czeczenami i każdy z Warszawy o tym wie, oraz znany piłkarz Sławomir Peszko, który totalnie nie wiadomo co tam robi, zdaje się nie zmieniać za bardzo postrzegania samej federacji, co trochę utrudnia im pozyskanie do niej nowych twarzy, bo wielu influencerów już wypowiedziało się, że nie przejdzie do nich z racji na podejrzenia o antypolskie zaplecze. Zdaje się więc, że mimo kupy kasy, jaką mają, jakiej widocznie nie dało rady zablokować im w całości A B W, nie będzie im łatwo znaleźć nowe duże twarze na kolejną galę. Z ciekawostek propozycję walki dostał podobno sam Piotr Żyła, który miałby zawalczyć w walce jeden na jeden ze Sławomirem Peszko. Niestety pojawił się problem, bo Żyła jest czynnym skoczkiem i związek już odmówił mu dyspensy na ten występ, mimo że mógłby za niego dostać dwa miliony złotych, czyli wielokrotnie więcej niż dostał za nawet wygrane Mistrzostwa Świata. Czy Żyła zrezygnuje ze skakania dla pieniędzy? Jak myślicie? Dajcie znać w komentarzach, jakie jest wasze zdanie na ten oraz inne poruszone dzisiaj tematy. Tymczasem tyle na dzisiaj. Słyszymy się jutro, bo tak, filmy będą codziennie. Bye bye.